Widokowa miejscówka nad Zahornicami. Ją wypatrzyliśmy tu z drogi. Fajna wiatka z koszem na śmieci. No i z czaderskim widokiem. Taka panoramka. Miejsca trochę mało, gdzieś tak jeden, dwa kamperki się przytulą. No, tu jest też taka niby droga polna, ale na, nie wygląda na często jeżdżoną. No ale tu za wiatką można się wcisnąć. Ja tu się nie, nie gimnastykowałem z tym, bo jedziemy dalej. Ale miejsce jest fajne. Tam dalej też jeszcze pewnie można stanąć, jakby ktoś nie potrzebuje wiaty. Zaraz tam podejdę. No tu już jest zdecydowanie więcej miejsca. Także można się też tu ustawić widokowo. Jakiś zakaz. Zakaz klatki. A pewnie chodzi o wysypywanie śmieci. No miejscóweczka czaderska. Gdyby nie to, że dzisiaj burze mają być, to pewnie byśmy tu zostali. Ale tu tak w tych drzewkach na czubku wzniesienia mogłoby być wesoło. No i taki teren, który nas wyżywi. Są już czereśnie, już przekwitły, ale drzewa czereśniowe, orzechy włoskie, nawet śliwki węgierki już widziałem dojrzałe. Także może być fajna wyżerka, jak to wszystko dojrzeje. A była miesiąc temu, jak były czereśnie.